Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku y, sałatek wegetariańskim na moim kanale. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. W dniu dzisiejszym <clears throat> postanowiłam, że przygotuję dla Was sałatkę, tym razem owocową, y, którą bardzo lubią dzieci, osoby starsze, no i my wszyscy dorośli. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na, Was na ten wyjątkowy odcinek. Do przygotowania tej sałatki będziemy potrzebować y, tak z około stu gram malin. No tak, tutaj mam takie maliny y, z działki, właśnie takie ekologiczne maliny. Także maliny można kupić. Większość osób ma też ze swoich ogródków z, dział, z działki. Ważne, żeby były bio, żeby były ekologiczne. Także mam tutaj właśnie takie wspaniałe maliny. Do tego będzie potrzebna jedna duża gruszka, też gruszka ekologiczna oraz dwa jabłuszka właśnie takie też ekologiczne, soczyste, słodko-kwaśne, bardzo dobre. Nawet są tutaj troszeczkę już <clears throat> uszkodzone, bo są bardzo dojrzałe, ale wykroimy. Oprócz tego będą, będą, ja dodam do tej sałatki ziarna słonecznika łuskanego <clears throat> oraz morele suszone. Mam tutaj paczkę. Również do tej sałatki potrzebne będzie dwa takie składniki: jogurt naturalny oraz biały ser twarogowy. Akurat tutaj mam mój ulubiony, taki kanapkowo-sernikowy, może być jakikolwiek biały twaróg. Także słuchajcie, jest to bardzo przepyszna, słodka sałatka z bardzo dużą ilością witamin. Bardzo dobra właśnie na, na kolejny dzień, żeby przygotować sobie przepyszne takie danie smaczne, wegetariańskie. Także polecam Wam serdecznie, spróbujcie ten przepis, bo jest naprawdę wyjątkowy. Wyjątkowe są maliny, także do naczynia, do misy, ja mam tutaj taką misę, prze, przesypujemy malinki. Malinki właśnie są tutaj w misce, może tak przesunę. Pokroimy tam gruszkę na, na kawałki. Myślę, że to nie jest jakaś wielka filozofia zrobić tą sałatkę. Także tu pokroimy na, na takie <clears throat> cieńsze paseczki. No i teraz na jakieś tam kwadraciki, słupki. Kroję to jabłuszko do tej sałatki. Ok. No to tak na większe tam. Chyba jedno, słuchajcie, mi wystarczy, bo ja mam po prostu <clears throat> dużo, e, dużo, dużo owoców już w tej sałatce. Dodam garść ziarna słonecznika. <clears throat> Otworzymy, słuchajcie, morele.
No i do tej sałatki tutaj dodam kilka suszonych moreli. One nadają słodycz, także są bardzo pyszne takie morele. No i teraz morele pokroję na, na takie mniejsze kawałki. Morele możemy dodawać do ciasta, do sałatek. Bardzo dobry owoc. Dodać miód, łyżkę miodu, <clears throat> żeby była jeszcze bardziej słodsza i lepsza. A jakże, jeżeli nie chcecie dodawać cukru, to wystarczy taka wersja. Naprawdę jest bardzo, bardzo super. Maliny się właśnie troszeczkę tak rozpuszczą. No to jest taka sałatka do zjedzenia, wiecie, na świeżo. Jak się robi ją, to od razu maliny z serem, właśnie z twarogiem, z gruszką, z jabłkiem. Także tak wygląda kolejny przepis na super smaczną, wegetariańską, owocową sałatkę. Także ja życzę Wam smacznego. Czekam na Wasze wiadomości, komentarze, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach sałatek na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo zdrówka, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pa pa!